Widzowie, mam wam coś do pokazania, musicie iść szybko ze mną, ale zaraz, zaraz, co to za hałasy na zewnątrz, co tam się dzieje? Ej, zaraz, to Pimpek i Shiba się boją? Ej, wezmę te zwierzęta, one mi się na pewno przydadzą do tego, co przygotowałem dla was. Dobra, chodźcie, idziemy do nich na zewnątrz tutaj, bam. Ej, Shiba, Shiba, Pimpek, chodźcie, mam wam coś do pokazania, super, cześć Shibusia, cześć, cześć Pimpuś, chodźcie, chodźcie za mną, bam. Muszę wam coś pokazać takiego super ekstra, tylko nikomu nie możecie o tym powiedzieć, ani wy zwierzaki, ani wy widzowie nie możecie powiedzieć, w szczególności nie mówcie Niko, tutaj macie jego kanał, bo jak mu napiszecie komentarz, to on może przyjść i robić tutaj śmieszne kawały mi, a tego bym nie chciał. Dobra, uwaga, chodźcie, tutaj mam coś przygotowane pod swoim łóżkiem w sypialni. Uwaga, uwaga, czy jesteście na to gotowi, zwierzaki, jesteście na to gotowi? Widzowie, a jeżeli wy jesteście gotowi, to klikajcie teraz łapeczkę w górę i ja wam już pokazuję, co tutaj przygotowałem. Uwaga, klikajcie i bam. O, kliknąłeś, dobra, kliknąłeś, widzę. No to zaczynamy, patrzcie na to. Jesteście gotowi, to uwaga, klikam, bam. I patrzcie, podnosi się łóżko, a pod łóżkiem mam zjeżdżalnię. Ej, Pimpek, uważaj! O, Pimpek jest zamknięty. Pod łóżkiem, widzowie, mam specjalną zjeżdżalnię, bo tam będę budował ukryty basen. I będziemy się świetnie tam bawić, bo chyba nikt nie ma takiego super basenu. Dobra, Shiba, wchodzimy my też? Okej, dobra, Shiba jest gotowy, żeby wejść, no to uwaga, klikam, pip i zjeżdżamy, juhu, patrzcie na to, juhu, juhu, wow, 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 i tutaj do dziury, wow, i bam, ale wpadłem do wody, widzowie, to było super, co? Nie wiem, czy widzieliście kiedykolwiek, żeby ktoś miał ukrytą zjeżdżalnię centralnie pod swoim łóżkiem. Dobra, tam mam wyjście awaryjne, takie, żeby szybciej sobie wychodzić, żeby nikt nas tylko nie przyłapał tutaj, bo jeżeli ktoś się o tym dowie, o nie, dobra, nie chcę nawet o tym myśleć. Tutaj mam gotowe skrzynki z różnymi rzeczami, patrzcie, bo będziemy budowali basen, bo jak widzicie, tutaj jeszcze nic nie ma, nic a nic. To tak, tutaj mamy fajne rzeczy, jakieś ozdoby, jakąś wodę, jakieś jacuzzi, jakieś szkło, jakieś słodycze i tak dalej. Ym, tutaj mamy przyporządy do, do toalety. O, ale tutaj mamy jeszcze takiego fajnego mining drilla, czyli takie urządzenie do kopania. Ej, patrzcie, Pimpek mi daje ryby, dzięki Pimpek. Sobie zjam, nom, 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 jedzcie ryby, ryby są naprawdę bardzo zdrowe, widzowie. Mm, ale pyszna, dzięki Pimpek. Dobra, tutaj mam tego mining drilla, on jest do kopania, zaraz wam pokażę, jakiego się używa, bo to jest naprawdę super urządzenie. Tutaj w drugiej skrzyni mam jeszcze takie ozdoby, żeby było fajniej, widzowie, żebyśmy się dobrze wszyscy bawili. Dobra, pokazuję wam tego mining drilla, bo gdzieś będziemy musieli sobie zrobić... Ej, ktoś... Ktoś dzwoni? Czy wy to słyszycie? O nie, o nie, o nie, dobra, zwierzęta, uważajcie, uważajcie teraz. E, zachowujcie się normalnie, zachowujcie się normalnie, jakby nic się nie stało. E, już idę, jestem w toalecie. Dobra, wchodzimy sobie tutaj, patrzcie, szybciutko, bam, bam, bam.
Ale zaraz, tutaj jest sklep smajslow kropka p l, patrzcie widzowie, tutaj normalnie mamy ma- mega fajne rzeczy, patrzcie na to, bam, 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 bam. Zjadę sobie tutaj na dół, żebyście to zobaczyli. Spójrzcie, wleciał nowy plecak SmileSlow Team, patrzcie, on jest taki niebieski, z takimi gwiazdkami, jest z ekipą, ten plecak jest mega duży i mega fajny, są naklejki, jest w ogóle cały zestaw, jest bidon, tutaj macie worki do szkoły, jeżeli byście chcieli, ale jako że my robimy imprezę basenową, to muszę wam pokazać, o, tutaj są w ogóle zeszyty, zeszyty są też mega, mega, mega super, ale muszę zjechać troszeczkę niżej, bo tutaj widzicie jest tyle rzeczy do szkoły, ale jeszcze trwają wakacje, widzowie, jeszcze są wakacje. O, tutaj jest jeden w ogóle wykupiony, e, zjedźmy sobie niżej, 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 okej, patrzcie tutaj, jest piłka dmuchana SmileSlow Team, idealna na plażę, w ogóle ona jest taka super, tak się wysoko odbija. Tutaj jeszcze mamy latający dysk, mamy puzzle, widzowie, wbijajcie koniecznie na sklep smajslow kropka p l, bo te rzeczy są naprawdę mega! Dobra, idziemy na górę i otwieramy drzwi. Oj, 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 trzeba je ostrożnie otworzyć. Dobra, już wjechałem, już idę, idę. Bam, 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 bam. Ciekawe, kto to może być, widzowie. Okej, otwieram. O, cześć Zoe!
Majki, co ty tyle czasu robisz? Ja tutaj stoję pod tymi drzwiami i czekam na ciebie.
E, wiesz co, Zoe, e, powiem ci na ucho, tylko nikomu nie mów, dobra?
Uuu, dobra, lubię tajemnice, powiedz.
Tak jest, możesz to powiedzieć wszystkim tutaj na Smilandii dziewczynom z The Huntrix. Na sklep smajslow kropka p l wleciał nowy super plecak niebieski!
Wow,
Tak jest, widzowie, wbijajcie koniecznie.
ale ekstra.
Tak jest.
Majki, a może nie robisz nic dzisiaj, bo ja akurat piekę dużo dobrych ciasteczek i może byś wpadł do mnie, byśmy se pojedli, coś pooglądali.
Tak? Yy, czy ja nic nie robię? Wiesz co, ja, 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 e, e, widzowie, żeby ona się, żeby ona się tylko nie dowiedziała o tym, co ja tutaj robię. E, wiesz co?
Tylko potrzebuję pożyczyć od ciebie cukier, wiesz, bo trochę mi zabrakło do moich ciastek. Masz może?
E, cukier, pew-, no pewnie, że mam cukier, proszę bardzo, tutaj jest skrzynka, e, mam dużo cukru, tyle ile potrzebujesz, czekaj, już ci wyrzucam, ten cukier masz, e, tutaj, bam, jeden, jeden, drugi i patrz, jeszcze masz ryby.
Wow, super! Bardzo ci dziękuję, że mi pożyczysz. E, rybkę do ciastek?
Tak, proszę, Zoe. E, e, no może będziesz chciała zrobić rybne ciastka.
<laughs> Śmieszne, Majki.
<laughs> E, tak jest, tak jest, Zoe.
<laughs>
Dobra, e, wiesz co, bo ja jestem zajęty, bo ja czytam akurat e, lekturę.
E,
E, tak, lekturę.
a tutaj sobie siedzisz i czytasz?
Ej, ej, tam nie, tam nie, wiesz co, tak, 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 tutaj, ale widzisz, ja tutaj, o, dziurę mam i ja muszę tutaj e, ją załatać, bo coś mi się stało.
No dobra, jakbyś chciał do mnie wpaść, to zapraszam na ciasteczka później.
Dobra, no pewnie, Zoe.
Albo ja ci przyniosę. Do zobaczenia.
O, super pomysł, super pomysł, do zobaczenia, Zoe.
O, widzowie, o mały włos i ona by się dowiedziała o tym, co ja tutaj robię na dole. Dobra, wracam do zwierzaków, wracam do zwierzaków. Dobra, słuchajcie, zaczynamy robienie tutaj naszego basenu. Ja wam tutaj dam e, drewienko, deseczki, proszę bardzo. Tu jest jeden stack, tutaj jest drugi stack. Jeżeli będzie wam czegoś brakowało, to muś-, mówcie, bo tutaj w skrzyni wszystko jest. E, I gdzie by tu, słuchajcie, zacząć? Może zrobimy o w ten sposób i tak to będzie szło na szerokość. O, o, o. I na dwa wysokości. Bam, bam, bam. Patrzcie, to będzie taki em, basen taki z drewnianą obudową, żeby to tak fajnie wyglądało. E, bam. Będą jeszcze potrzebne pewnie w takim samym kolorze schodki, żeby tutaj zrobić takie schodki wejściowe. Ale ja wam, widzowie, chcę pokazać koniecznie tego mining drilla, czyli e, maszynę do kopania w zasadzie. Patrzcie, jak ona fajnie kopie, normalnie spójrzcie na to i zium! Patrzcie, jak szybko w ogóle ja mogę sobie tutaj wszystko kopać, widzicie to? Normalnie już zbudowałem taki tunel, a ile, a ile mi to zajęło? No chyba z dwie sekundy, widzowie, nie wiem, liczyliście? Patrzcie, bam, o tutaj normalnie, no i jest to takie super, że... A, chyba jestem zakochany w tym sprzęcie, naprawdę on jest taki mega. Dobra, ale zobaczmy, jak sobie zwierzaki... Ej, patrzcie, zwierzaki już tutaj wybudowały normalnie. Idziemy zobaczyć, jak sobie radzą. O, kotek sobie radzi. E, o, już, już robi schodki. E, ej, e, e, Pimpuś, a czy będziesz miał jeszcze schodki, żebym ja też takie pobudował? Bo one są naprawdę takie super tutaj. O, dzięki Pimpek. Pimpek nam wyrzucił schodki, to pomóżmy trochę zwierzakom. No, zróbmy tak, bam, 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 bam. O nie, tam to trzeba będzie siekierką jakąś e, zrąbać. Można się zawsze pomylić. O, tak jak ja tutaj znowu. Uch, dobra, to się zniszczy. Tutaj, o, Shiba już robi wszystko ładnie, pięknie. To postawmy tutaj, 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 bam. Um, dobra, tu zwierzaki już dokończą, e, a ja zobaczę, co my tutaj dalej mamy, żeby to fajnie wyglądało, bo patrzcie, mamy jeszcze jacuzzi i jeszcze mamy takie mega fajne rzeczy do ozdoby. Patrzcie, tutaj są na przykład takie kwiatki, wezmę sobie ich trochę, zobaczcie, jak one ślicznie wyglądają. Damy je może, o, damy je na suficie i to będzie, o, to będzie tak ekstra wyglądało, no jak to będzie na suficie, że głowa ma, naprawdę. Dobra, weźmy sobie coś. Co by tutaj ozdobić, żeby było naprawdę bardzo ładnie? Możemy ozdobić trochę pnączami, możemy postawić e, gdzieś tutaj e, jacuzzi. O, znowu ktoś dzwoni, naprawdę? Tak szybko? Dobra, idziemy na górę zobaczyć. Wy zwierzaki już tutaj róbcie. E, ja was zostawię na chwilę, a wy tutaj poróbcie wszystko ładnie, pięknie. Ja wchodzę na górę, dobra, i bam. E, drzwi otwarte, tutaj moje tajne, tutaj je zamykamy. E, kto tam? Kto tam? Kto tam? Ej, to jest Mira, cześć Mira.
No cześć, Majki.
Cześć Mira, co tam?
No dobrze, słuchaj, potrzebuję jakiś sadzonek do kwiatków, bo Rumi mi kazała.
Sadzonek do kwiatków? No dobra, no jak ci Rumi kazała, to ci dam, bo jeszcze mi parę moich zostało. No czekaj, bam, bam, bam. E, tutaj ci wyrzucę je, proszę bardzo. O, i jeszcze dam ci jednego dodatkowego.
Dzięki.
Tak, tak, proszę.
O, jakie ładne.
Tak jest. E, już możesz sobie stąd pójść.
A tutaj też masz jakieś kwiatuszki, spoko.
E, nie, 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 to są moje kwiatuszki. Ej, nie idź tam, nie idź tam, Mira.
A tutaj masz jakieś?
E, nie, nie, nie mam Mira, nie mam żadnych kwiatuszków, możesz już y, iść tam.
A co ty się tak dziwnie zachowujesz?
E... E, wiesz co, bo mam łóżko niepościelone i, i tak, e, i mi trochę wstyd. Musisz iść już do siebie, tak.
Hmm. No niech ci będzie, ale coś mi tu nie gra.
E, nie, nie, wszystko gra, naprawdę wszystko gra, wszystko gra. Widzowie, wy o tym wiecie, że wszystko gra, tralala, e, tak, tak, tak. E, papa Mira, e, uff, o mały włos, widzowie, i ona by się o tym dowiedziała.
No ba.
Uff, no naprawdę, dobra, ja wracam do zwierzaków robić tam na dół, więc idziemy sobie. Zjeżdżamy na dół z zjeżdżalnią. Juhu, patrzcie jak zjeżdżam, uhu, wow, ale wpadłem tutaj. Dobra, cześć zwierzaki. Ej, ale pięknie już tutaj zrobili, spójrzcie, jest basen, e, są tutaj drzewka. No naprawdę zwierzaki się bardzo, bardzo postarały. Dobra, widzowie, to my kończymy tutaj ten basen, żebyśmy zrobili go naprawdę, naprawdę super, bo jeszcze tutaj musimy zrobić toaletę tam, e, tu może zrobimy jakąś restaurację. O, no bo na basenie to fajnie było też sobie coś zjeść. Zrobimy fajne zjeżdżalnie, bo popatrzcie, ja tutaj postawię w jednym miejscu, bo muszę wam to koniecznie pokazać, gdzie to... E, czekajcie, o tutaj, patrzcie, postawimy tą zjeżdżalnię, zobaczcie, jak ona będzie super. O nie, może jednak takiej nie będę kładł, żeby ona stała sobie w tym, tylko postawimy ją e, bliżej z tamtej strony może i tu będziemy sobie wyjeżdżać, patrzcie, na przykład coś takiego. Wow, to będzie naprawdę mega! I tutaj podbudujemy, żeby nikt nie spadł. Dobra, coś wymyślimy, widzowie, i to będzie naprawdę mega super. Dobra, to zaraz do was wracam. I jesteśmy, widzowie, patrzcie, ile my zrobiliśmy i są nawet te kwiatki tam na suficie. Zobaczcie, jak one super wyglądają i nasz basen jest już prawie skończony. Zobaczcie, ile zrobiliśmy. Tutaj są e, różowe drzewa, takie wiśniowe, są zjeżdżalnie do wody tutaj. E, tutaj mamy tą pierwszą zjeżdżalnię, mamy schodki, bo trochę sobie powiększyliśmy ten, e, ten basen tutaj. E, tu mamy takie miejsce na jacuzzi i właśnie to zacznę robić, bo jeszcze nie jest skończone, widzowie. Jeszcze mamy trochę rzeczy do zrobienia. Patrzcie, tutaj jeszcze mamy e, takie rzeczy, tu mamy jedzenie, może wezmę, hmm, dobra, na razie wezmę to. E, naprawdę ktoś już dzwoni do mnie? Dobra, czekajcie, to postawię szybko to tutaj, e, to postawię tutaj, żeby, żeby e, każdy, kto komu się chce pić, no to mógł, mógł się napić, nie? Czegoś dobrego. Dobra, postawię tutaj i postawię tutaj. E, już idę, już idę! A, muszę jeszcze wejść na górę, bo ktoś znowu coś ode mnie chce. Co oni dzisiaj? Tak wszyscy do mnie tutaj przychodzą. Dobra, przejdźmy sobie tutaj przez łóżko. Bam, bam, bam. Idę! Eee, tak, o, Rumi, cześć Rumi!
Cześć, Majki, co tak długo? Posłuchaj, zgubiłam okulary swoje.
E, jakie to były okulary, Rumi?
No takie, takie z przeciwsłoneczne.
Przeciwsłoneczne okulary? E, hmm, czy ja mam tutaj gdzieś przeciwsłoneczne? Daj mi sekundę, poszukam ich, dobra? Hmm, hmm, hmm.
Dobra.
To tutaj nie ma, tutaj był cukier, czy ja w szafkach mogę mieć? Tu nie ma na pewno, tutaj, a tu...
O, widzę, że pościeliłeś łóżko.
O, dobra, są! Ej, ej, Rumi, nie, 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 ja tutaj tak właśnie pościeliłem łóżko, dlatego nie można się do niego zbliżać, żeby się nie popsuło.
No co ty, daj mi się na niego położyć, jestem taka zmęczona.
Nie, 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 to jest zły pomysł, ja nie lubię, jak ktoś mi się na łóżko kładzie, więc e, nie, nie dzisiaj.
A pod łóżkiem masz porządek?
Ej, nie, nie, patrz, nie patrz, nie patrz. O, nie, widzowie, nie, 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 ona nie może tam spojrzeć się w dół. E, nie, tak, mam ogromny bałagan, tam nie sprzątałem akurat, przyłapałaś mnie, Rumi.
Ej, co ty mnie tak odpychasz od tego łóżka?
E, dobra, proszę, tu są twoje okulary i tak, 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 i do zobaczenia, do później.
Dziękuję.
Proszę bardzo, do jutra, pa, pa.
Do jutra.
Uff, widzowie, o małe włosy i ona by się o wszystkim dowiedziała. Ja muszę tam zejść na dół jak najszybciej. Dobra, zwierzaki są, a my możemy pokończyć tutaj budowanie. Czekajcie, zrobię tutaj jacuzzi. E, niech stoi sobie jedno może, może tutaj. Drugie niech będzie obok tutaj. Trzecie niech będzie jakoś tutaj, tak e, nieregularnie. O, proszę bardzo, tu mamy jacuzzi, żeby się kąpać. O, już Shiba wszedł, dobrze Shiba, woda jest ciepła, mam nadzieję. <laughs> Zróbmy może jeszcze leżaki jakieś, jakby ktoś chciał sobie odpocząć. Patrzcie, porobimy leżaki. Bam, bam, bam. Tu będzie taka strefa leżakowa sobie trochę. Dajmy kwiatuszki, żeby też było przyjemniej. Gotowe. A nie, widzowie, jeszcze ważna rzecz. Pimpek, jak ty tam wlazłeś? Ja właśnie to miałem robić, czyli musiałem postawić drabinę, a on tam wszedł. Tylko nie skacz, Pimpek, bo tam jest wysoko. Oj, skoczył naprawdę Pimpek. Dobra, widzowie, ale czyli e, to oznacza, że nasza skocznia jest bezpieczna, jest bezpieczna. Dobra, weźmy sobie jeszcze to i już będziemy kończyli nasz basen i będziemy mogli się pobawić. Dobra, siup, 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 siup. Znowu ktoś dzwoni, widzowie, czekajcie, bo ja muszę tutaj zbudować. E, już idę, już idę, muszę tylko dokończyć e, coś. E, dobra, szybko, szybko, szybko. Tutaj bam jest jeden, drugi. Już nie dzwońcie, no idę, przecież mówię. Kto to może być? O, o, czy to są... E, cześć dziewczyny.
Majki? No cześć. Coś tutaj podobno robisz dzisiaj cały dzień. Dziewczyny wszystko mi powiedziały.
No właśnie.
E, ja coś robię, widzowie? Ja, ja nic przecież nie robię, ja tylko sobie siedziałem, patrzcie, o, książki mam.
Podobno miałeś czytać jakieś komiksy, a jak była u ciebie Mira, to wcale nic nie czytałeś. A mi powiedziałeś, że nie możesz ze mną zjeść ciastek, bo czytasz. No właśnie, a ja nic nie wiedziałam o żadnych komiksach.
E, tak, spójrzcie, ja mam tutaj tyle książek. Tu mam tyle książek i ja właśnie e, czytałem.
Ale ty nie czytałeś, one są idealnie ułożone, tutaj nic nawet Nie wyciągałeś, widać to. Dokładnie, wyglądają tak samo jak wcześniej.
E, tak, ja je posprzątałem. E, wiecie co, jest późna godzina, już chyba jest...
Nie jest późna godzina, zobacz sobie, słoneczko świeci, jest dzień, nie wkręcisz nas.
E, która jest godzina, widzowie? O, o, tak, ale, ale ja muszę e, wstać bardzo rano.
Majki, co ukrywasz?
Nie, ja nic, ja nic nie ukrywam, naprawdę, ja nic nie ukrywam.
Powiedz nam.
Ja sobie tutaj...
Dziewczyny, przeszukajmy mu dom.
Dobra, one nie wyjdą z tego domku, widzowie, ja muszę iść szybko do mojej bazy, do, do mojego basenu tajnego. Dobra, otwieramy i wchodzimy szybko. O, zjeżdżamy, dobra, niech te, szybko zamykaj się, zamykaj się, dobra, zamknęło się, bam, zjeżdżamy. O, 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 widzowie, one chyba się dowiedziały, tylko nie to. O, eee.
Chodzimy tam.
O nie, o nie, a, muszę się tak ukryć, leg... O, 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 one weszły tutaj! Eee.
Co jest?
Eee, to jest e, mój e, tajny basen pod łóżkiem.
Jak ty mogłeś nam nie powiedzieć o tym?
Aj, bu, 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 bu.
Ukrywać? No właśnie, przecież nie mamy mieć żadnych tajemnic przed sobą.
E, nie, ja was nie okłamałem. E, tak, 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 bo to miała być taka <laughs> hej, niespodzianka. Ale dobra, dziewczyny, skoro już tutaj jesteście, to chodźcie, pokażę wam, co tutaj mam, bo tutaj jest naprawdę bardzo fajnie. Widzowie, i wy też chodźcie za mną, bo wy jeszcze nie widzieliście wszystkiego. Spójrzcie, dziewczyny, tutaj mam fajną restaurację, będziecie mogły sobie coś zjeść.
Uuu, ale ekstra!
Można sobie zjeść coś słodkiego.
A masz jakieś koreańskie jedzenie?
Tak jest. E, wiesz co, powinienem gdzieś e, mieć, na pewno jest jakieś, e, tak, jest jakiś ramen, jakieś zupki wasze są. Tak, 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 chodźcie dalej, bo tutaj to jeszcze nie jest koniec, tutaj jest naprawdę bardzo fajnie. Chodźcie, przejdziemy się szybko, e, bam, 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 bo tutaj, spójrzcie, tutaj mam jacuzzi, mam taką strefę relaksu, gdzie można sobie odpocząć, tak jest.
Wow.
E, tutaj mam jeszcze, o.
Ej, ja bym chciała się przebrać i już wskoczyć do tego jacuzzi.
E, no to chodźcie, no właśnie, chcę was zaprowadzić, bo tutaj mamy przebieralnię.
Tak!
Tak, są toalety, jest męska taka i jest, o, tutaj taka damska fajna.
Można się przejrzeć w lusterku.
Dobra, dziewczyny, to wy się...
Chodzisz do damskiej.
E, nie, nie wchodzę, ja chciałem tylko pokazać.
Chodźcie dziewczyny, przebierzemy się.
Tak, dziewczyny niech się przebiorą. Ja idę się też przebiorę szybko tutaj do męskiej toalety. I jestem gotowy, widzowie, na kąpiel w basenie, dziewczyny, a wy?
Też jesteśmy gotowe.
U. Ale super, dobra, dziewczyny też są gotowe w strojach kąpielowych, no to chodźcie się pobawimy. Może zjedziemy najpierw e, ze zjeżdżalni, chodźcie tutaj na tą.
Jej!
Ona jest taka super, ta zjeżdżalnia tutaj, bam, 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 bam. Okej, patrzcie, ja już tutaj jestem na górze, dziewczyny. Ej, dziewczyny, dawajcie! O, dobra, dziewczyny wchodzą. Patrzcie, widzowie, jak to wszystko super.
Zjedziemy wszyscy razem?
No pewnie, że zjedziemy wszyscy razem, uwaga!
Super pomysł.
Widzowie, zostawiacie łapeczki w górę, a my zjeżdżamy wszyscy razem. Trzy, dwa, jeden i jupi! Wow, ale fajnie! O, ale woda jest ciepła.
Nawet kotek zjeżdża z nami.
No pewnie, ale jest fajnie. Kotek jest, to, to jest pimpuś.
Ej, tu masz jeszcze jedną zjeżdżalnię, taką Różową!
Tak, chodźcie, zjedziemy różową. I teraz zjeżdżamy też wszyscy razem, dawajcie, wszyscy razem, widzowie, a wy z nami zjeżdżacie. Uwaga, trzy, dwa, jeden i płyniemy! Juhu! I bru, bru, bru. Tak jest, ale zabawa jest świetna, ale patrzcie tutaj na górze, co ja mam jeszcze. Tutaj jest normalnie skocznia na górze, widzowie, spójrzcie na to. Chodźcie, zjedziemy sobie tą skocznią, w zasadzie zeskoczymy. Pipek, uważaj! E, Pipek już testował sam to.
Wow, ja się trochę boję, tam jest tak wysoko!
Dobra, nie bójcie się, dziewczyny, chodźcie tutaj do mnie, dawajcie, o, dobra.
Chodźcie wszystkie, damy radę.
Zoe się boi, nie gadaj, Zoe, że się boisz, Zoe się boi.
No to ja trochę się bo... No dobra, idę.
Tak jest, widzowie, piszcie, piszcie komentarze dla Zoe i zostawiajcie łapeczki dla Zoe, żeby, żeby się nie bała już skoczyć. Uwaga, dobra, patrzcie, a tutaj, o, skacze już Pimpek, dawaj Pimpek, skaczesz! I siup! Wow, ej, jeszcze normalnie się zakręcił, widziałyście to?
No, ale fajny to był trik.
Tak jest, dobra, to teraz ja skaczę, uwaga.
Ja nie chcę, bo widzowie nie zostawili łapek.
Ej, widzowie, właśnie mieliście zostawiać łapeczki w górę, dawajcie, no bo Zoe się dalej boi. Dobra, uwaga, ej, Zoe zostawili, widzę, zostawił, zostawił łapeczkę. Dobra, uwaga, i ja też skaczę, juhu! Bum, bum, bum. Patrzcie, dziewczyny skaczą. Dla widzów Zoe i bam! Ale skoczyłaś, ale super, to teraz Mira. Uwaga, i, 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 ale się wysoko wybija i patrzcie, plum! Wow! Ej, ale fajne to jest, naprawdę, to jest takie super.
A, chodźcie sobie poleżymy.
O, to jest super pomysł.
O, tak.
O, ale fajnie, tak, tak, tak. Ej, aż mnie w stopy normalnie poparzyło to, o, trzeba uważać.
O, tu jest taka gorąca woda.
Tak, jest bardzo gorąca i tutaj też jest mega gorąca, ale jest taka przyjemna. O, ale fajnie. Widzowie, zostawiacie łapeczki w górę, zostawiacie subskrypcję, wbijacie na kanał do Niko, ale nie mówcie mu, że ja mam tutaj taki basen, bo on jest żółwiem i będzie się w kółko kąpał tutaj ze mną.